Cześć, witajcie w Kapadocji, w Turcji, w Anatolii. Jestem w magicznej krainie, która powstała tutaj 6 czy 7 milionów lat temu. Wybuchły wulkany, zasypały wszystko popiołem. Doszła do tego woda, piasek, wiatr i to wszystko, co zobaczycie, bo nie wszędzie mogę wam wszystko pokazać. To właśnie miasta tufowe, tu się ukrywali chrześcijanie, tu powstał taki ruch klasztorny. Będą jeszcze podziemne miasta. Oczywiście, co mogę wam polecić najbardziej chyba, tutaj to lot balonem. Nie wszystkim się uda, nie kosztuje też mało, bo ponad 120-130 dolarów taki godzinny lot, ale mnie się akurat udało. Zobaczycie całą Kapadocję z wysoka, bo wznieśliśmy się na 1000 metrów. Akurat mieliśmy świetną pogodę, prawie bezwietrznie, ale też wiatr był wystarczający do tego, żeby się poruszać. No i cóż, jeżeli będziecie w Turcji, warto przemęczyć się te parę godzin samochodem, to znaczy około 6-7, w zależności od kierowcy. I dojechać tutaj na 2-3 dni, spróbować się przelecieć balonem, zwiedzić. Tu my akurat jesteśmy w Zelwe, w takim muzeum na powietrzu. No bo jak widzicie, tu wszędzie groty, groty, groty. To jest puf wulkaniczny, to jest jak pumeks. On się po prostu jego tak drąży i zachowuje wszelkie właściwości, takie jak klimatyzacja, czyli w zimie oddaje ciepło z zewnątrz, a w lato chłodzi. Wspaniała sprawa tu. Myślę, że mógłbym tu mieszkać w takiej willi wydrążonej samemu. Naprawdę wspaniała, taka księżycowa okolica, aż się prosi do tego, żeby kręcić tu wszelakiego rodzaju filmy. No dobrze. Słuchajcie, parę odcinków o Turcji jeszcze będzie. Pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o lajkowaniu, tak. Zapraszam Was do oglądania całego tego filmu. Teraz spróbuję wejść do jakiegoś tam domu, klasztoru. Zobaczymy. Ciężka droga, bo oczywiście wszędzie góry.
Tak to wyglądało. To najpewniej stajnia. Żebym tu nie zabłądził. Aha. Ale wygląda to na stajnię. W zasadzie poideł dla koni. Jak chcecie zobaczyć, jaka to jest mniej więcej wielkość otworu. O, trochę małe. A tu Dolina Paszabar. Dolina Generała, Dolina Mnichów. A tu był pochowany święty Szymon. Za mną właśnie widać te kominy. Inni to też inaczej nazywają. <clears throat> Dróżki, komnaty. I jak zwykle wieje. <laughs> Trzeba się wspinać. Ale jest ciepło. Wrzesień dobra pora. Choć tutaj też potrafi być i ponad 30 stopni, ale potrafi też padać. Ale to chyba najlepsza pora.
W Kapadocji można też odwiedzić skalne miasta. Miasta te z reguły wykuwali chrześcijanie, aby mieć schronienie przed swoimi prześladowcami. Ludzie, którzy osiedlili się w Kapadocji na 2000 lat przed naszą erą, wykorzystywali właśnie kruchość i plastyczność skał tufowych, czyli tych wulkanicznych, które mają jakby plastyczność tak jak pumeks. Wykorzystywali je, aby tworzyć poprzez takie drążenie, takie bezpieczne przede wszystkim miejsce do życia. Żyli właśnie w tych skałach tufowych. Te domy, które na początku były pojedyncze, przekształcały się w całe ogromne podziemne miasta. Miasta te były wyposażone na pewno w systemy wentylacji, bo musieli tam żyć ludzie. Przechowano również tam zwierzęta, tworzono magazyny na paszę, na zboże, tak żeby po prostu można było tam bez przerwy w przypadku najazdu żyć. Oczywiście powstawały tam również i kościoły, i no, ponieważ ludzie tam żyli i chowano również ich tam w podziemnych grobowcach. Były tam stajnie, pomieszczenia mieszkalne dla ludzi, kuchnie, toalety, a przede wszystkim studnie ze świeżą wodą. Cześć, witam Was w Kapadocji. Trochę wysoko,
Trochę strasznie.
głośno.
Strasznie.
Jestem na locie balonem. Jak widzicie, nie sam. Dogrzewamy powietrze, żebyśmy lecieli do góry. Jak będziecie tutaj, naprawdę warto tutaj wsiąść do takiego balonu. Trzeba mieć dużo szczęścia, bo pogoda jest różna i często tutaj też wieje i nie odbywają się loty balonem. Jak widzicie, lecimy na wysokości mniej więcej 200-300 metrów. Też ciepło jest. Dogrzewamy się powietrzem, żeby lepiej wznosić się, ale też opadamy Na wysokość też tam 10-15 metrów. Pilot jest bardzo dobry. W Kapadocji trafiłem też na święto baloniarzy. Taki po prostu fart. Na ulicach pełno ludzi i na platformach kosze z balonami, a baloniarze po prostu strzelali z tego gorącego powietrza. Zobaczcie, jak to wyglądało. Super dla mnie. Na terenie Kapadocji wyrabiano też garnki. To też jest region, który właśnie słynie z ceramiki. Możecie kupić tutaj pamiątki, takie amfory. Ja jak byłem właśnie, gościu przy mnie robił cukiernicę. Ja nie wiem, nie mam pojęcia, jak on wymierzył, jaką on ma linijkę w palcach, że mógł sobie tak idealnie wymierzyć taką cukiernicę z pokrywką. Super. Na sam koniec pytanie, co przywieźć z Kapadocji? Oczywiście pamiątki, ceramikę, ale jak przyjedziecie tutaj do sklepu, warto też zobaczyć, jak oni tutaj wypalają orzeszki, pestki dyni, tego spróbować. Polecam też spróbować surowego mięsa, takiego, może nie surowego, tylko takiego odleżakowanego, które jest produkowane tylko i wyłącznie z Kapadocji. No nie przywieźcie go, ale warto spróbować. Oczywiście wszelakiego rodzaju kosmetyki, mydła, oczywiście pumeks, owoce takie w sosie winogronowym, orzeszki i przyprawy, i pamiątki.
Słuchajcie, oglądajcie i do zobaczenia następnym razem w Turcji.